Jest oskarżany o torturowanie ludzi. Został szefem Interpolu. Generał Z E A oskarżony o tortury. Został wybrany na prezydenta Interpolu. Ahmed Nasir Ar-Raisi został w czwartek w Stambule wybrany na prezydenta Interpolu, Międzynarodowej Organizacji Policji. Ar-Raisi był dotychczas generalnym inspektorem w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Wybór budzi kontrowersje, bo urzędnik jest oskarżany przez Organizację Praw Człowieka o tortury i arbitralne zatrzymania. Przeciwko Ar-Raisiemu wniesiono skargi karne w pięciu krajach, w tym we Francji, gdzie Interpol ma siedzibę, oraz w Turcji, w której dokonuje się wyborów na to stanowisko. A P zwróciła uwagę, że Emiratczyk przeprowadził sprawną kampanię, żeby zostać wybranym, jeździł po świecie i spotykał się z prawodawcami i wysokimi urzędnikami państwowymi. Podkreślał swoje stopnie i tytuły naukowe, które zdobył podczas studiów w Wielkiej Brytanii i U S A oraz wieloletnie doświadczenie w policji. Nowy szef Interpolu. Zmiany na innych stanowiskach. W rozmowie z mediami Ar-Raisi zaznaczał, że chce modernizować i przekształcać Interpol, bazując na swoim doświadczeniu szefa policji Z E A opartej na technologii oraz budowniczego mostów między społecznościami międzynarodowymi. Interpol ogłosił także w czwartek, że wiceprezydentem na obie Ameryki zostanie Waldecy Urquiza z Brazylii, a jego odpowiednikiem na Afrykę Garba Baba Umar z Nigerii. We wtorek do Interpolu przyłączyły się sfederowane Stany Mikronezji, stając się tym samym sto dziewięćdziesiąt pięć państwem członkowskim tej organizacji.